Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Dobrze masz żeś piwko upił. O. A gdzie byś musiał jechać, Tomek? Mhm. Ruszamy, słuchajcie, nie ma się co szczypać. Kolejna skrzyneczka. Zapasy medyczne, dobra, no tak, tak. Twoje zdrowie nie regeneruje się automatycznie, musisz użyć przedmiotów zużywalnych. Logical. Opatrunek. Weź. Wespnij się po łańcuchu. Możesz użyć bandaża, przytrzymując przycisk menu szybkiego wyboru i wybierając go pod jedynką. A tutaj, no to na razie nie chcę, mam full życia. Tutaj coś mamy. Jakiś pokoik. Tak, tu ludzie mieszkali kiedyś, czyli ewidentnie są jakieś bunkry po zagładzie pewnie nuklearnej, gdzie... O, tu coś jest w kibelku. Może będzie pistolet, bo to kibel, patrzcie. Nie, ale znalazłem opatrunek kolejny, czyli warto penetrować, lizać ściany.
Myślę, że to w kiblach jest.
No, kible są dobre. Zbadaj bunkier, nie powiem ci, z jaką grą mi się to kojarzy. No. Nowy dysk, skąd zdech. O, dobrze, że wypiłeś piwo jednak. Bo rozumiem, że nie musisz jechać teraz. A ja wchodzę po naszej lince i... Wyszliśmy z tego bunkierka. Patrzcie, jakie tu klimaty.
Ropny szlam jest wszędzie.
Szlamożłop! O nie.
Dla większości z nas oznacza śmierć.
Panie szlamozłocie, co tu się odwala?
Niektórzy jednak zdołali zaadaptować się do nowego środowiska i zmienić razem z nim.
Ciach! O, jest pan szlamozłop, zobaczcie. Zrobił ark.
Ewolucja ma swoje sposoby.
Już? Parowanie, pamiętaj o Q. No dobra, pamiętam. Ograbianie. Dobra, ale go załatwiłem. To tą nową pewnie broń. Co my tu mamy? Energia. A, regeneracja energii. Okej, już w czasie ten. Tutaj mi wpada co to?
Ziarnko do ziarnka.
Brzęczyk i gumik. To chyba potem do craftingu. I mały papiet energii, dobra. Tu wszystko mamy. Tak, tu jest jakieś... Raczej nie wchodzić, bo czaszki. Kibelek skarby. Nie muszę, bo nie ma. No idealnie, Tomek. Widzisz, wszystko wyczaiłeś. O, kolejne. Kolejne szambo-żłopy. O, wybuchają beczki, patrzcie. O, a tamten rzuca beczką. Czekaj, jak było kontra tym. Dobra, muszę jeszcze sobie... A, ty z ziemi te beczki bierzesz, kolego. Final strzał jest taki z spowolnieniem. Dobra, zbieramy rzeczy. Kalafior jakiś wziąłem. Tu coś leży. Bardzo ładnie to wygląda. Lecimy dalej. Nie przedłużamy, słuchajcie, tylko wciągamy się w fabułę. Plus patrzymy, czy coś leży.
Specjalnie dzisiaj dla was, dla tych co mogą, na 1080 streamuję, żeby jakość była lepsza, bo gra jest warta tego. Żelazny tarczownik. Uuu, a ten pan to co? Niektórzy noszą tarcze. Trzeba je zniszczyć bronią do walki wręcz. Rozumiem. Ulala, ale mi słychać. Dobra, to już nie masz tarczy, kolego. A wy? Dobra, unik. I kontra. Unik. Już padłeś? U, kolego. Może trzeba było trudne włączyć. Chociaż nie, no to jest samouczek, to dlatego jest takie. O, punkty ulepszenia dostaliśmy. Pokonywanie przeciwników. Będziemy levelować. Dobra, czyli ewidentnie samouczek. Drugi level mamy. Zaraz go założymy. Smaczek. Tu jeszcze od tego pana coś weźmiemy. I co my tu mamy? Postać, awans. Kiedy awansujesz, możesz podnieść wartość atrybutu o 10 punktów. Wybierz atrybut, który chcesz poprawić. Żywotność, siła, inteligencja. A, czyli potem można się rozbuchać. Zręczność, szybkość poruszania się, obrażenia w walce wręcz. Szansa na kryta to jest szczęście. Bartery lepsze, poruszania, energia, ki to na razie nie. Walka wręcz. Ja bym sobie trochę walkę wręcz wrzucił. Co wy na to? Puszczony w kanał. Może walkę wręcz sobie wrzucę? A co? Uuu! Mięśnie mu urosły. I doczytajemy też punkty ulepszenia, które można wydać na nowe ataki specjalne lub atuty. Co my tu mamy? Walka na bliskim dystansie bądź dystansową bronią. Zobaczmy na bliskim dystansie. Dwuręczne cięcie ogarnijmy. To mamy ten psi paluch. Tak, to są te, co robiliśmy. Niecny wilk, co to robi? Prawo, prawo, F. Atak to jeszcze z F się tutaj używa, patrzcie. Prawo, prawo. Jedną ikonę super wung fu. Dawaj. Prawo, prawo, F. Prawo, prawo, F. Dobra, chwyty. Aha, tu są te skoki zająca. Dobra, zużyliśmy to. Punktów już nie mamy. Kiedy zdobędziesz więcej, pamiętaj, żeby tak. Dobrze, będę pamiętał. To jest! Kto tam wpadł do nas? DVD, strzałeczka, jak się masz? Dziadu właśnie levelował i lecimy dalej, słuchajcie.
Spójrz.
A to co?
Wygląda na zestaw pierwszej pomocy z przeszłodni. Rzadki widok.
Chyba w ogóle jesteśmy w Japonii właśnie, bo jakieś takie dziwne znaczki japońskie są, zobaczcie tutaj. O!
Co tam zdobyłem? Łom. Tada. Pazurołom z dawnoświata.
Hu, hu.
Ulalala. Rzadkość pospolita.
Łup.
Zbadaj drzwi. Ti, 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 ti. Pewnie tym pazurołomem rozwalimy. A tu coś leży? Czekaj, co to jest? A nie, tu ciężarówka jest normalnie. Nice. Dobra, idziemy w głąb pomieszczenia. A czekajcie, zobaczmy teraz sprzęt. Wyposażenie. O, co ten pazuromon robi? 480. Co on robi na razie? Narzędziami jest, ok. Na razie nie wiem, dobra. Nie będziemy analizować póki...
Ta rura wygląda na słabą.
Pazurołom się nam przyda.
Przyda się pazurołom.
O, idą srafle. Rafle, srafle. No to dawaj pazurołomie. A, czyli jak mamy ze sobą narzędzie, to po prostu wtedy możemy odblokowywać dalsze etapy. Hopa.
Wow!
Nie, to fajne.
Czas znaleźć wyjście z tego miejsca.
No.
Mówię poważnie.
Masz rację. Trzeba stąd wyjść. Podwójny skok. Sus królika. Patrzę. Ulala. Op, opa. A tu co jest? Wpadłem w tunel, zaiste.
Organizm morków wytwarza tkankę organiczną, którą wydalają, gdy czują się zagrożone.
Potworki.
Przy kontakcie bloby wpływają na inne organizmy na poziomie komórkowym.
A to morki są, te sławne morki. Ataki specjalne. To ten F jest, tak? Gdy w prawym dolnym rogu ekranu się pojawi.
Na twój również.
O, był. Widzieliście? Niecnika zrobiłem. A ten prawy, jak to będzie z tym? Czekajcie. Prawy, prawy. Nie, prawy, prawy. Musi się naładować chyba. Dobra. Udało się zaabsorbować biobloda. To rodzaj punktów, które służą do odblokowywania mutacji. Zbierasz je pokonując morki i znajdując pojemniki. Możesz użyć bioblobów, by w dowolnym momencie odblokować moce specjalne. Trzeba wejść do mutacji, zobaczmy. Ciekawe. Jeszcze tu jakiś leży bioblob. Czy nie? Nie. Dobra, zobaczmy. Mutacje. Mutacje. Gdzie my mamy menu mutacji? Są. Biogeny, miocie pszeniczne, ulecz odporność. A, ćmiakopluj. Możemy kupić sobie ćmakopluja albo plugawą żółć. I co to daje? Ach, że wypierdzam takie żółć pod siebie. A ćmiakopluj? Jak to się robi? Alt, E, prawe. A, że po... Dobra, weźmy plugawą żółć, bo wygląda śmiesznie.
No dobra, dostaliśmy mutację plugawej żółci. I aby ją użyć, wciśnij przycisk przypisany do umiejętności w kierunku, w którym patrzysz. Zostanie wystrzelona breja. Przypisz umiejętność. Aby użyć umiejętności, do niej trzymając środkowy guzik. Czyli pod E z tym, tak? Zaraz zobaczymy. Pod E. A, widzieliście? Pod takie kwachy, a ja się od nich kwaszę? Nie. A, czyli mogę sobie kwasować podłogę i jeszcze tych zarabiać. A, tak się to robi. Ej, zacne! Kto wygrał? Pimka. Brawo. No, AOE takie zostawianie. Bardzo fajny myk, zobacz. Hmm? Fajnie, bo to będę mógł się pomutować potem. Interesting. Leży tu coś? Nie. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, panie szczurku, lurku. Idziemy sobie szczurkiem. Właśnie, jaki to jest w ogóle stworek? Coś chyba z królika wymutowało, bo tak wszystko się nazywa atakami królika i tak dalej. Dobra. No widać, że tu ludzie kiedyś mieszkali, zobaczcie. Mapa świata jest.
Toksanol zbudował pojazdy zwane arkami, które miały być ratunkiem przed nadchodzącą katastrofą.
Arki.
Czy stało się to za późno? Dysponujemy jedynie danymi z dziennika lotu pojedynczej porzuconej arki. Wynika z nich, że inne jednostki wzbiły się w niebo i jeszcze dalej. Zdaje się, że żyjący przed nami nigdy nie stracili nadziei na znalezienie nowego domu.
Czyli coś tam poprysnęli tymi arkami. A nas tu zostawili i myśmy zmutowali pewnie, nasi rodzice. Dobra. Tu coś leży. Zagadka rotacyjna. Szop, Pimka, masz rację, może to szop. No biały, bo ja go ten, albo chomik. Krycieta, to jest krycieta. Ale tak szopem trąci. Czekaj, udało się znaleźć zagadkę. Są one rozsiane po całym świecie. Niektórzy otworzą ci nowe drogi, pozostałe zapewnią nagrody. Aby zmieniać węzeł, użyj WS, aby odwrócić węzeł QE. WS, QE, dobra. To liczba pozostałych obrotów. Każdy węzeł posiada odpowiednią pozycję, do której musi być obrócony. Wyczerpanie ruchów może mieć negatywne konsekwencje. Obracaj, aby uzyskać odpowiadające kolory. Dobra. Tak przechodzę między węzłami. Dobra. I teraz QE. No to już wiem, o co chodzi.
Jeszcze parę ruchów w lewo. Dobrze je wykorzystaj.
Ukończona zagadka. <gasps> Film jakiś się wyświetlił.
Zobaczymy.
Dokumentacja na temat łańcucha wydarzeń, który doprowadził do apokalipsy eony temu, jest bardzo ograniczona.
O! Dowiemy się teraz.
Jest jednak jasne, że świat nie był gotowy na lekkomyślność, z jaką korporacja Toxanol odcisnęła na nim swoje piętno.
Brut i syf poszedł.
Ich podziemne poszukiwania rzadkich minerałów i przemysł nuklearny produkowały tony odpadów, a oni, nie przejmując się przyszłością, zrzucali je na wysypiska latami, aż zabrakło im miejsca.
No, Pimka, masz rację.
Wtedy popełnili wielki błąd.
Jak Rocket, nie?
Zaczęli składować toksyczne odpady w fali tuż przy brzegu. Zakładali, że zanieczyszczenie z czasem zatonie i ulegnie rozkładowi. Mieli rację. Nie byli jednak gotowi na skutki tego, co nastąpiło potem. Kiedy radioaktywne materiały trafiły do fali, weszły w reakcję z kodem genetycznym stworzeń i dały początek osobliwym mutacjom.
No i proste.
Miało to niewyobrażalny wpływ na bioróżnorodność i cały ekosystem.
Czy już wiemy, skąd się to wzięło wszystko?
Znany do tej pory świat zadrżał w posadach, a natura przypuściła kontratak. Nic już nie było takie samo, a to, co pozostało, stało się naszą rzeczywistością.
Rzeczywistość. No, czyli tak, można powiedzieć, że to jest taki mini Rocket, który właśnie dzięki korporacyjnym gierkom toksykologicznym ludzie, czy tam zwierzęta wyewoluowały, ludzie pewnie umarli. Tak to wygląda troszkę.
Odgłos robiącego piw-paw iskrometalu nigdy nie dobiega zza tych drzwi.
O, piw-paw. No nigdy nie oznacza nic dobrego. A tu co to?
Oznaczenie ostrzegawcze. To pudło wygląda jak potencjalny mózgotrzep.
Mózgotrzep! Jak fajnie na prąd mówią. Mózgotrzep, zobaczcie. O.
Doprowadzenie do zwarcia w drzwiach będzie wymagało nieco główkowania.
No. Dobra, patrzymy, co my tu mamy zrobić. Trzeba będzie to tak, tu połączyć to z tym. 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 I poszło.
Proszę bardzo.
Albo wynieśli się z planety i zostawili zwierzaczkom, no, ale ten mózgotrzep brzmi dobrze. Dobra, tu się jacyś strzelają. O, jest tu ktoś. Idealne odparcie wrogiego ataku ogłuszy. I wtedy gwiazdki są, no dobra.
Ten na kółkach został otoczony.
Przedawniony.
Lepiej mu pomóż.
A, pomagamy mu. Myślałem, że mam tego inwalidę załatwić. Kontra była, dobra. Flop. Opa.
Dobra. Dobra. A właśnie, zapomniałem o tym cudzie jeszcze, który mamy. Przykwaśmy ich. Czemu nie?
Już po nich. Porozmawiajmy z kolegą na kółkach, zanim pojawią się posiłki.
Superhero, no. No, dobra, porozmawiamy z panem na kółkach, ale najpierw ograbimy tych koleżków, bo ja to lubię grabić, pamiętajcie. No, tu leży trochę materiałów. Nice.
Małe materiały do twoich wielkich pomysłów.
Małe materiały do moich wielkich pomysłów, słyszeliście? Dobra. Nowy ziomek, stary ziomek. Siemanek. Dobry panu.
Kova jaka i kobe. I fari kobo farmu.
Chcę ci podziękować za pomoc w walce ze śmieciarzami.
Mózgotrzepy będą, no. To śmieciarze byli.
Jego głos brzmi znajomo. Nie możesz tylko skojarzyć dlaczego.
Właśnie, skąd ja go znam?
Ja, zawodabnua maotoliahu.
Nie ma nogi, zobaczcie, to jest pirat.
Przedstawia się jako przedawniony.
Przedawniony, jaka nazwa.
Wie, że jest już mocno przeterminowany, ale się nie poddaje.
Fabube muk kofar.
Nie jest zdziwiony tym, że go nie poznajesz. Był wtedy z ciebie mały dzieciak. Tej nocy, kiedy wszystko się zmieniło.
Ja, zawodabnua dolomawanya.
Krążyły plotki o jednookim Roninie, którego widziano za wielkim murem.
Uuu.
Przedawniony cieszy się, że okazały się prawdą.
No. Szafa mózgotrzepu.
Je mufurbu bum.
Legenda o dorastającym jako wyrzutek jednookim dziecku jest stara i przygnębiająca.
Jednooki Ronin. No w sumie faktycznie ja mam jedno oko w tej grze.
Bilia antuf tamuk gabamuk tabe.
Dziecko mogło być kimkolwiek, ale zło, któremu uciekło, zostawiło swój ślad, bliznę przypominającą o wydarzeniach z przeszłości.
Kolwiek. Jakich wydarzeniach może spytajmy, co? No. Jestem za tym.
Kojebun tuvun bunun.
Ronin.
Kiedy Lupa Lupin pozostawił cię przy życiu podczas ataku na starą wioskę, musiał mieć w tym jakiś cel.
A Lupin to jest królik. Lupin, Lupin to królik, królik.
Pytanie tylko, jaki?
Po francusku.
Jewowo Lola no Huai.
Czy jakiś Lupin wykończył wioskę, a mnie nie zabił.
Nie ma wątpliwości, że to ty jesteś tym dzieckiem. I że to, co Lupa Lupin zrobił twojej wiosce, twojej mumie i taćkowi, było początkiem końca.
<laughs> Mumie i taćkowi.
Mauketo tolu ayadre luatulu maua.
Mówi, że przywrócenie przeszłości do teraźniejszości i znalezienie drogi powrotnej zajęło ci mnóstwo czasu, ale i tak jest ci wdzięczny.
Ale za co? Nic nie
Majani.
To właśnie po ataku doszło do rozłamu.
kumam. O.
Uczniowie twojej mumy podzielili się i utworzyli plemiona, kiedy krainę dotknęła plaga.
Początek końca, czy co jest na szali? Mumę i taćko, no. Początkiem końca się spytamy.
Toluwoya lu yalubatuluyu.
Kiedy stara wioska została zniszczona, a po tobie nie został ślad, napięcia między rodzinami z czasem narastały, aż w końcu uczniowie zwrócili się przeciwko sobie.
Uuu, czyli szkoła kung fu.
Iboda kelmok loma toaha.
Gdyby nie drzewo życia, nikt by nie przeżył.
Ale to, że przedawniony mi się podoba.
Przedawniony ma nadzieję, że pamiętasz chociaż drzewo.
Pamiętamy drzewo? Może będę miał retrospekcję jakąś. Ustawienie domyślne działają tak, aby kolejne zdania następowały automatycznie. Tak. Mam retrospekcję, patrzcie. W przeszłodniach i mam o, jestem malutki i mam oczka. O, jaki on śliczny, patrzcie. Jakie ma oczka błyszczące, dobra. Może będę miał retrospekcję jakąś. Ustawienie domyślne działają tak, aby kolejne zdania następowały automatycznie. Tak. Mam retrospekcję, patrzcie. W przeszłodniach i mam o, jestem malutki i mam oczka. O, jaki on śliczny, patrzcie. Jakie ma oczka błyszczące, dobra.